Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR i o cieluju, co się przed chwilą stało, obejrzałem film u McSkillet, mam nadzieję, że dobrze wymawiam, przepraszam, jeżeli nie, nie, mój poziom angielskiego jest po prostu na poziomie idioto, nie umiesz gadać, nie umiesz nic wymawiać po angielsku, także naprawdę przepraszam i nie poprawiajcie mnie w komentarzach, bo i tak się nie nauczę. W każdym bądź razie McSkillet miał dostać siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów za to, że nagra odcinek z pewnej strony, nie będę jej reklamował, a wiem, która to jest strona, no właśnie za nagranie openingu ze, z tej strony. W każdym bądź razie, kurde, siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, gdybym siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów dostał i szczerze za oszustwo, chociaż też nie do końca wiadomo, czy to jest oszustwo, bo nie można tego jakoś zbytnio udowodnić. W każdym bądź razie ja bym nagrał z tego odcinek. Nie wydaje mi się, żeby ta strona była szczerze oszustwem. siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów to jest naprawdę duży hajs, no chociaż powiedzmy, że na te inne warunki, no bo wiecie, za granicą jednak drożej życie kosztuje, ale wyobraźcie sobie, postawcie się w mojej sytuacji, albo w waszej, albo jakiegokolwiek innego youtubera, no wyobraźcie sobie, że jesteście youtuberem. Yy, Przez to hipotetycznie zarabiacie tysiąc dolarów miesięcznie, wyobraźcie sobie. A nagle ktoś wam mówi, że za pojedynczy odcinek, za nagranie otwierania skrzynek na stronie dostajecie siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, czyli dostajecie, kurde, coś, co zarabiacie przez siedemdziesiąt pięć miesięcy, czyli przez no parę lat, kurde, kto by się na to nie zgodził, szczerze, normalny. Wiecie, generalnie moja teoria jest taka, yy, że, ale to oczywiście mogę się mylić, ja tutaj same spekulacje rzucam, mogę się mylić, jestem człowiekiem, mam do tego prawo, w każdym bądź razie moja teoria jest taka, że pan McSkillet, pan swoją drogą bardzo śmiesznie brzmi, jak mówi się do kogoś per pan, kiedy mówi się do niego po niku, tak naprawdę wziął pieniądze i zrobił taką, powiedzmy, że podprogową reklamę, w sensie niby nie powiedział o tej stronie, ale jednak, kurde, no każdy wie, jaka to jest strona. Wystarczy wbić na film gdzieś tam, poszukacie w komentarzach i na pewno będziecie wiedzieć, jaka to jest strona. Ja nie reklamuję. Mi nie zapłacili, serio. A może jednak zapłacili i o tym nie wiecie i ja też ją reklamuję? Kto to tam wie, wiecie, youtuberzy są kłamliwi. W każdym razie, no mówię, można sobie zobaczyć gdzieś w komentarzach na pewno, jaka to była strona i kurde, no bądź co bądź, reklama jest. E, kiedyś Buraczek zrobił to samo, pamiętam, że ze Skinomatem czy z Biedomatem na odcinku gadał, że to jest, wiecie, e, że to jest w ogóle gówniana strona, że o mój Boże, że e, ja tam jebię te skiny i tam, nie wiem, sobie daję je na ruletkę na Biedomacie, a bądź co bądź, no kurde, też zareklamował tą stronę. Niby w negatywnym świetle, ale usłyszeli ludzie o tej stronie, kto pomyślał, że chce wbić na jakąś ruletkę, ruletkę, przepraszam, na jackpota, kto pomyślał, że chce wbić na, na jackpota, to sobie wbił, właśnie, no wiecie, tak podprogowo pomyślał, a ski, biedomat, czy tam skinomat, o mój Boże, wbiję sobie tam, kurde, bo, bo, bo ktoś tam powiedział i sobie zapamiętałem tą nazwę. No i tak działa mniej więcej marketing, taki wiecie, ukryty. To jest ukryty marketing, według mnie bardzo dobry, chociaż w tym wypadku jest chamsko zastosowany, jeżeli faktycznie jest to ten marketing. Cholera wie, czy to prawda, jest to taka, powiedzmy, że moja teoria spiskowa, czy to prawda? Prawdopodobnie nie dowiemy się tego, chyba że pan McSkillet <laughs> Pan McSkilled, Jezu, znowu tak mówię, McSkilled po prostu sam to powie. Z drugiej strony na obronę pana McSkilleta, kurde, co ja mam z tym panem, o mój Boże, bo ja zawsze mówię witam panowie i panie, to pewnie dlatego. W każdym razie McSkilled, e, wiecie, no mówił bardzo negatywnie o stronach, na których otwiera się skrzynki i to może zrobić im antyreklamę. Chociaż wiecie co, ludzie bardzo dziwnie reagują, bo jeżeli się wspomni o jakiejś stronie i powie się nawet o niej negatywnie, to ludzie i tak wbiją na tą stronę i często z niej skorzystają. Nigdy nie rozumiem ludzi, naprawdę, nie potrafię zrozumieć niektórych logiki, bo jeżeli ktoś mówi negatywnie o jakiejś stronie, to ja z reguły po prostu na nią nie wbijam. Oczywiście, jeżeli jest to jakiś mój autorytet, yy, któremu mogę ufać, a nie osoba, której nie ufam, bo z reguły kłamie. W tym filmie też zawarte są niby argumenty, że yy, po prostu youtuberzy, wiecie, mieli ustawione openingi, że youtuberom się trafiały lepsze skiny. Powiem wam szczerze, że w sensie, że nie ma żadnych odcinków na YouTubie, nie? Że, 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 że tylko youtuberów widać tam odcinki, że im się dobre skiny trafiają. E, powiem wam szczerze, że no kurde, no nie ma żadnego dowodu tak naprawdę na to, że ta strona jest okłamana. Trudno coś takiego udowodnić na takiej stronie, bo nie wiem, na jakim algorytmie to działa, nie piszę stron, niestety nie znam się na tym kompletnie. Ale no szczerze wydaje mi się, że ta strona mogłaby sobie pozwolić i mam nadzieję, że ma, jest na tyle po prostu szczery twórca tej strony, czy też ta organizacja, która tworzy tą stronę, że robi faktyczny opening, bo popatrzcie, strony działają na takiej zasadzie te do otwierania skrzynek, że praktycznie wszyscy trafią gówno i załóżmy, że jedna z tych stu osób trafi dobry skin i na tym się właśnie zwraca stroną i też zwraca się niektórym osobom. Na tym działają te strony, tak samo działa mniej więcej, oczywiście tam jest naprawdę losowo wszystko w openingu w C S-ie, więc w każdym razie na tym działają te strony, na tym mniej więcej działa opening w C S-ie i na tym mniej więcej wszystkie losowania działają. Tak działają losowania, tak działa życie i bądź co bądź wydaje mi się dlatego, że po prostu ta strona nie jest oszukana i raczej zawsze komuś się trafi jakiś spoko skin z tych, powiedzmy, mówię, tych powiedzmy stu osób. I właśnie z tego może po prostu strona opłacić te skiny i co, co tu mówić tak naprawdę więcej, no kurde, trochę ten argument jest taką inwalidą, fakt, że nie wiem, może ja, ja też nie widziałem żadnych filmów na YouTubie, który, w których wiecie, jakieś randomy powiedzmy, tak brzydko to ujmę powiedzmy, bo to jednak trochę brzydko mówić o YouTuberach per YouTuberzy, a o randomach per randomy, ta, <laughs> to też śmiesznie brzmi, w każdym razie głupio tak to brzmi, ale nie widziałem u żadnych randomów po prostu, żeby znalazły, znalazły, wydropił jakiś dobry skin, tak? Ale u YouTuberów swoją drogą, no też nie widziałem jakichś dobrych skinów, żeby na przykład im wydropił Dragon Lore, czy Meduza, czy coś, więc chyba te openingi jednak bądź co bądź nie są według mnie ustawiane. Ale wiecie, ja tych openingów mało oglądałem, oglądałem je u niektórych YouTuberów, więc zdania sobie aż tak bardzo wyrobić nie mogę. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, ja tak sądzę o tym. Mam nadzieję, że wszystko jest mniej więcej spójne, jeżeli nie jest, to pewnie i tak tego nie wrzucę, bo nagrywam to po nieprzespanej nocy i mogę trochę też brzmieć tak przyjebanie. Mam nadzieję, że mimochodem nie brzmię, czy mimochodem, czy no, no co, nie, nie, nie wiem, ja tam gadam jakieś głupoty naprawdę ostatnio, nie wiem, ja jestem starym człowiekiem, dziewiętnaście lat, już umieram tutaj e, i tylko siedzę sobie przed komputerkiem i gadam i popijam kawkę.
Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że jakieś takie wywody wam się podobają. Jeżeli wam się podobają, możecie napisać na przykład kubka w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do końca. Możecie zostawić też lajka albo napisać coś innego, cokolwiek. Ja będę naprawdę uszczęśliwiony, bo lubię sobie czytać komentarze, jak coś piszecie. Naprawdę, to, że nie odpowiadam na niektóre komentarze, to prawdopodobnie jest z tego powodu, że po prostu one są głupie, albo po prostu nie chce mi się odpowiadać, bo nie ma po co odpowiadać na te komentarze. Także no cóż, ale lubię sobie poczytać te komentarze, bo wtedy czuję, że robię to dla ludzi, tak? Robię, nagrywam te odcinki, po to nagrywam na YouTubie, żeby czuć, że robię coś dla ludzi, bo lubię robić coś dla ludzi. Chociaż czasami zdarzają się debile, ale to nieważne, no w życiu tak jest, niestety. To tyle, trzymajcie się, cześć, miły odcinek, fajny, przyjemny, cześć. Meh.